Kto to śpiewa?
Zaraz to sprawdzimy w aplikacji Track I D. O, widzisz? To Adam Lambert. Może pobiegamy?
Z przyjemnością, zwłaszcza że mam aplikację Endomondo, która liczy kroki, kalorie oraz temu podobne. O, przebiegliśmy piętnaście kilometrów. Przebiegliśmy tyle kilometrów i teraz nie wiemy, gdzie jesteśmy. Może sprawdź w mapach Google.
O, zobacz, jesteśmy tutaj. Tu jest sklep Pepco, więc musimy... Do, więc nasz dom musi być gdzieś tutaj. O, widzisz? Musimy teraz iść tam, w lewo i dalej to prosto. Widzisz? Już jesteśmy w domu.
Cześć.
Cześć.
Ty, słuchaj, Olaf, ktoś mi ostatnio podkradał cukierki.
Naprawdę?
No.
Ale jak to?
No miałem dziesięć, a mam pięć.
Hmm.
Czekaj, czekaj, czekaj. Jest taka aplikacja. Motion Detector Pro.
A no tak, słyszałem o niej.
Dobra, sprawdzimy ją?
No, dobra, to instalujemy.
Okej.
Hmm, może dzisiaj tego nie włączę?
O, ktoś mi się włamał do pokoju. Idę to sprawdzę. A, to ty! Ej, co się stało?
O, mój palec!
Trzeba coś w internecie zobaczyć.
A, trzeba polać wodą tlenioną. Ej, Filip, zrobimy niespodziankę dla rodziców i przygotujemy im jakąś potrawę?
O tak, świetny pomysł, na pewno się ucieszą.
Hmm, ale co by tutaj przygotować? Zobacz, mamy twaróg, mamy jajka, mamy mleko. Zobacz, jaki fajny przepis na sernik.
A, ale fajny, zaraz go zrobimy.
Jaki piękny sernik.
O tak, udał nam się.